Halo, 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 siemaneczko, z tej strony Jakub, a także jego podopieczny, rudowłosy, choć czy to można nazwać rudym, no na pewno czerwonowłosy Shepard, Komandor Shepard. Pierwsze widmo w historii, które dostało dosyć bardzo ambitne zadanie, bo jakby nie patrzeć, w tej serii była mała przerwa, więc przypominam, że w tej grze tak wcielamy się w Sheparda, który ma na zadanie dorwać, kogo dorwać? Sarena, czyli ex-widmo, który wygląda na to, że sprzymierzył się z legendarną rasą żniwiarzy, którzy według aktualnych wiadomości, jakie posiadamy, są odpowiedzialni za masakrację poprzednich cywilizacji. No i tak, z tego co również pamięć mnie nie myli, to ostatnimi razami, jakie spędziłem w tej grze, to było misje związane z Benezą, matką Benezą. I ich udało nam się. W wielkim skrócie. I przy okazji nie zgładziliśmy naszej ukochanej tej matki roju, więc nie tak źle.
Komandorze, dobrze cię widzieć.
Nie mamy nic do powiedzenia? Czyśmy...
Shepard?
No, czyli mamy rozmowy ogarnięte.
Wrex?
Chyba jeszcze ostatnie rozmowy, jakie miały miejsce w poprzednich odcinkach, to były te związane z zadaniami naszych towarzyszy. Z tego co pamiętam, Wrexa i tą zbroję rodową odzyskaliśmy oraz Garusa, doktora Hartsa, czyli doktora Serduszko dorwaliśmy. Więc można powiedzieć, że możemy ruszyć z fabułą. Ewentualnie może na rozgrzewkę jakieś zadania poboczne. Okej, to może zróbmy zadanie związane z Cerberusem. Ta organizacja będzie miała bardzo duży wpływ na Sheparda w drugiej, w szczególności drugiej części gry, ale już nie będziemy spoilerować. No dobra, więc zacznijmy sobie tak luźnie jakieś misje poboczne. Udajmy się do systemu Yangtze w gromacie Voyager i zbadajmy działalność Cerberusa na Binatchu, czyli Yangtze i Voyager.
I Binhu. A zobaczmy jeszcze oddział. A nie, mamy wszystko. Dobra, już nie będę modyfikował niczego w naszym ekwipunku. Po prostu ruszę tym, co mam. I ewentualnie po wykonaniu tych dwóch zadań przejrzymy nasz ekwipunek. No dobra. Więc dla pewności jeszcze raz, jak? Yangtze, Voyager i Binthu. No dobra. Aha, bo byliśmy na Księżycu. Też była jakaś misja poboczna. No, było. J, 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 ja, Yangtze, czy coś. Styx! Ojeju. O, aha, Gromada Voyager. Yangtze. Tak. Dobra, pomyliłem. Ojeju. Jeszcze jak minie ta animacja, to na chwilę przerwę nagrywanie, bo muszę jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Zaraz będę. No dobra, chyba nic się nie zepsuło, jest tak jak powinno być, więc ruszamy na planetę Binthu. Lądujemy, bo tutaj jest ten, jak już kilka razy powiedziałem, zadanie związane z Cerberusem. No dobra. No dobra, weźmy naszą ekipę. Moją ulubioną. Tak. Garrus, a także Wrex. Jeszcze lubię Ashley brać. I jak się okazało, Tali jest dosyć... W sumie każdy się tu przydaje. Tylko tymi bardziej wyspecjalizowanymi jak Tali i na przykład naszą profesor Asari czy Liara, to trzeba bardziej trzeba, jak to się nazywa, no w mikrowaniu, czyli w ręcznym zarządzaniu jest więcej roboty, bo trzeba, bo oni, te sztuczna inteligencja naszych wspaniałych towarzyszy, żeby nie powiedzieć fantastycznych kompanów, sobie nie radzi za dobrze i nie używa tych skilli. A tak, wiecie, wycelujemy, pyk, tego podniesiemy, tego wywalimy, temu rozwalimy zbroję, tarczę temu rozwalimy, no i jakoś to idzie. A ci bardziej nastawieni na walkę, jak Garrus, Wrex i Ashley, to sobie o wiele lepiej radzą. Tak, Kaidena nie lubię.
Dobra, rozwalmy te wieżyczki. O, i nawet poziom idealnie. No i co? Wchodzimy, nie?
Idę.
Idziemy. A, no właśnie, bo nasi koledzy mieli różowe ekwipunki Feniksa. No dobra. I czekajcie. O. Ja... To jest... Tak, nie? Raptor, a tobie dajemy karabin, masz ten.
Lecę.
Idźcie.
Nie dam rady.
Ciężko tutaj.
Nie dam rady.
Nie mogę tam dojść.
No a... O, sztuczna inteligencja moich towarzyszy. Ojeju, jeju, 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 jeju. No ręcznie przełammy ten szyfr, bo raczej nie będzie trudny. Oj, są piątki, ja mam broni czwórki, więc... Dobra. A... Garus, ty poczekaj.
Jestem zablokowany.
Czym jesteś zablokowany? Idź tam. A ty chodź. Idziemy, my idziemy. Ty będziesz nas ochraniał. Uuu, są robaczki. Dobra. Wrex. Idź, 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 idź. Garus.
Nie ma szans.
Garus. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź, ty tu. Garus.
Ciężko tutaj.
No coś z nim nie tak. Ewidentnie. Czekaj. Zrobimy tak.
Jestem zablokowany.
Czym jesteś zablokowany? Chodź, Garus.
Nie ma szans.
Chodź. No. Ty tak, ty Wrex. Pójdziesz tam. Ty tu. A ja tu.
Zabić wszystkich.
Dobra, Garus, ty tu. A ja pójdę tam.
Gotowy.
Zniszczę cię!
Dobra. Pogiera. Dobra. Aha, bo ty miałeś... To właśnie, ty zatruwałeś. Dobrze. Chodź, Garus. Chodź, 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 chodź. A my Wrex idziemy, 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 idziemy. Wrex! O, po angielsku.
Kryj mnie!
Wrex! Pędź, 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 pędź. Dobra. Dobra, nie jest w sumie tak źle. Jeszcze ktoś jeden jest. Udało ci usunąć zagrożenie. Dobra. Okej. Nie było tak trudne.
Cerberus ma pewnie inne bazy tutaj, Shepard.
Okej, czyli tamte trzy laboratorium. Czyli widzę, że będzie się powtarzał myk, tak jak było w tym, w zadaniami na Księżycu. Więc no ja po prostu teraz wam oszczędzę oglądanie tego cudeńka i będziemy się widzieć w kolejnej bazie. To zaraz wracam. No i jesteśmy. Druga baza. Jak nie będzie żadnych wydarzeń fabularnych, powiedzmy, to ja po prostu ten moment wam przyspieszę, więc... A jak będzie jakieś wydarzenie fabularne, to
Zabezpieczam teren.
zrobię normalnie, więc dobra. No, panowie i panie i wszyscy inni, co mnie oglądają, jak widzicie, dopasowałem się do mojej ekipy i <laughs> różowłosy, różozbrojny Shepard wyrusza do kolejnej placówki. Tarra, ta, tarra, ta, ta. Choć może to jest czerwony? Taki trochę za jasny, mógłby być bardziej w okolicach bordowego koloru, dzięki temu by nie sprawiał problemu. Ale wiecie, nie ma co się przejmować, warto się dopasowywać. No, Nie no, na nich widać, że to jest różowe. No ale dobra, taką wesołą gromadkę mam różowych pajaców. No dobra, to ja wbijam do kolejnej siedziby i zaraz się tam widzimy. No dobra, jesteśmy w trzeciej, rzekomo ostatniej bazy Cerberusa na tej planecie. I tu chyba powinno być coś, czego my pożądamy, ale najpierw na spokojnie. Jest moja ekipa w zbrojach Feniksa. Ekipa Feniksów wbija na bazę. Dobra. A tam już są martwi. Pytanie brzmi, czy są komandosi. A jak widzicie są. Więc zrobimy tak. Ty tu. Ty tu. I śmigać, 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 śmigać. No wbijaj tam. O, ktoś... Dlatego wysyłamy Wrexa na pierwszy ogień, ale no nie sądziłem, że...
Tarcze padły. Załączam.
Dobra, ciebie trzeba się pozbyć. To, jeb, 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 z trucizny, z karabinku, o nie. Dobra, Wrex, to ty się tu schowaj jak tak, jak masz... A z prawej strony jest o wiele trudniej. Widzę, że Wrex się leczy bardzo dobrze. A ty. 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 Zabójstwo. No, trafi z Garus? Trafił, jednak towarzysze są użyteczni. A. Dobra. Nara, babolu. A, odporny był na mój rzut, ale mimo wszystko się udało. Tu jeszcze chyba powinien być jeden, nie? A może nie?
Idę.
Dobra. Otwieramy to, co mamy otworzyć. Wzmocnienie tarczy, a ty fala ognia. I napierdzielaj. Pyk, pyk, pyk. Tam widziałem ciało admirała, tego co mieliśmy znaleźć, więc...
Czas pomścić admirała.
No i się udało.
Teren bezpieczny.
Czyli tak, nie żyje admirał.
Shepard, patrz. To admirał Kahoku.
Cerberus go w końcu znalazł.
No trudno. Nie udało się go uratować, jakoś mnie to nie dziwi. A my możemy teraz zaliczyć naszą misję jako zaliczoną, nie? Najnowsze. A, jeszcze możemy kontynuować wątek. Zniszcz bazę główną Cerberusa. Udaj się na Nepheron w systemie Kolumbia, gromady Voyager i zniszcz ją. Kolumbia. No dobra, to w sumie możemy jeszcze kontynuować ten wątek, więc tak. Pomścimy naszego przyjaciela. No trochę może przesadziłem z tym określeniem, no ale pomścimy go. I tam jest pomieszczenie. Tak? To jest tutaj? Tak. To można otworzyć. W teorii. No dobra, nieważne, więc tak. Ja wam wytnę ten wspaniały moment animacji Normandii i będziemy się widzieli w systemie Kolumbia. No to do zobaczyska, ludziska. No i jesteśmy na planecie i przy okazji dostałem osiągnięcie medal za eksplorację. I tu widzę, że wszystko jest obok siebie. No więc ja przyspieszę podróż. A jak już będziemy wchodzić do danego miejsca, gdzie powinniśmy się udać. O, tam są jakieś zasoby, ale dobra, walić to. Udajemy się na miejsce naszej podróży i jak będziemy już w tej lokacji, to ja tak standardowo tempo zostanie przywrócone do właściwych prędkości. Chyba tak.
No dobra, w przypadek sobie wyłączyłem guzik. Jesteśmy przed samą placówką Cerberusa. No i jedyne co nam zostało, to ich wyeliminować. Pyk, jeden trafiony. No jestem ciekawy, jak macie... Jak chcecie to zrobić, żeby wygrać z moją maszyną. Pyk. Został jeszcze jeden. Jeb, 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 jeb. No i wbijamy. Jezu, ej. Wy to widzieliście? Dostałem headshota. Przeżył on uderzenie z maka i dostałem headshota. Snajperki to jednak coś. No dobra. To zaraz wracam. Dobra. Podejście drugiej do bazy. Nie wyłazimy, póki wszystkich nie wyeliminujemy. Walić to. Jeb, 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 jeb. Dobra. Teraz są wszyscy wyeliminowani. Możemy wchodzić. Macie swoje bronie? Macie. Ja czemu mam? Ja chcę moją broń. Okej. Po prostu chyba misja jest prosta. Wchodzimy, wyrzynamy wszystkich co do nogi, zero jęczów i wracamy na Normandię. Według tego po prawej ktoś... A. Dobra. Rex i ten. Śmigajcie. Idziemy, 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 idziemy. O Jezu. Jeb, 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 jeb. Dobra, Wrex, idziesz. Dobra, snajper oczywiście wyeliminował mojego towarzysza. Ale mamy tego skilla, nie? Jedność. Wrex?
Okej, i tu jeszcze powinien być ktoś. Chodź, Wrex. Idź tam, Wrex. Idź, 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 idź. Szturmuj. A ja z drugiej strony. O. A Garus nic nas ochrania. Idź, Wrex. A ja z tej. Znaczy ty miałeś z drugiej akurat, ale dobra. I kolejny poziom. Dobra ekipa. Ja już się uleczę. Nie będziemy ryzykować w głupi sposób śmierci. No i wchodzimy. Według minimapy tu już nie ma przeciwników. No dobra. Terminal. Ostrożnie przyciskasz kilka klawiszy i rozlega się dźwięk alarmu. Optyczna baza danych sama się wymazuje. Szybko kopiujesz jak najwięcej plików do wewnętrznego komputera twojego pancerza. No to byli trochę mądrzejsi niż ja. I co, zadanie wykonane przy Hadesu? No, wykonane. Więc chyba to wszystko na ten moment. Tu sprawdźmy jeszcze, czy będzie jakiś ekwipunek dla nas. No cóż, misje poboczne w Mass Effectie takie są. To w sumie nic ciekawego się nie dzieje. Takie po prostu przyjdź, zabij, wyjdź, znajdź. Nic więcej. No ale to nie jest Wiedźmin 3. Mało jaka gra jest Wiedźminem 3. A jak sami widzieliście, nawet Mass Effect nie dał Mass Effect, Cyberpunk dał dupy w tej kwestii. Bo no niby zadania poboczne są, no ale znaczy są, no są bardzo dobre, ale nie ma tego czegoś. Podobno. Podobno nie ma tego czegoś, co było w Wiedźminie 3. Ja na przykład nie wiem, bo Wiedźmina 3 nigdy nie chciało mi się ogrywać. No dobra. I chyba będę się z wami w tym miejscu żegnał. No bo co? Nic ciekawego się tak naprawdę nie wydarzyło. Powybijaliśmy co do nogi paręnaście komandosów Cerberusa, trochę zombiaków i tego robala też, insekta bardziej rozbiliśmy, rozwaliliśmy, zniszczyliśmy.
Więc może teraz do głównego wątku wrócimy? W sumie czemu nie? Wychodzimy, nie? Ja po prostu wyjdę, wrócę na Normandię. Możemy jeszcze poziomy dać? Albo dobra, to jest na przyszły ten. Na przyszłą misję. Bo co nam zostało? Tak z tych ważniejszych. Feros? Znajdź kanał. Aha, został Feros i Virmire. No to może na Virmire ruszymy. Jep. Wróć na Normandię. To może Virmire? Czemu nie? I atak getów sobie zostawimy na koniec, ale w tym momencie będę się z wami żegnał. Z tej strony był Jakub, mam nadzieję, że podobało się i dziękuję za poświęcony czas. No i to chyba wszystko. Nara.